A więc tak jak już mówiłem, rozpoczynamy e, walkę o awans, o to, żeby stać się top, aby po prostu awansować do kolejnej rangi. Okej, a więc rozpoczynamy pierwszego duela. Przeciwnikiem Gruby cztery dwa zero z Polski. Zaczynamy od czegoś, co wygląda dość słowie-, słowiańsko, w sensie myślę tutaj o Czechach. No jest język ewentualnie taki e, zaliczający się do tych języków polsko-podobnych, więc zobaczymy. Mm, mamy pozor. Myślę, że tutaj nic nie znajdziemy, więc przejdźmy sobie z drugiej strony. Mamy Zimmerruns, Prenocista. To mi dalej nic nie mówi zbytnio. Mamy Słowenię, to na pewno. E, Europoslanka. To myślę, że pójdę po prostu w jakieś Celię może? A, Maribor, okej. Też miało sens. No, Silver jeden to już <laughs> nie są przelewki, że tak to ujmę. Yy, więc cóż, przechodzimy do kolejnej rundy. Mamy Utca, czyli ulicę po węgiersku, więc pójdę tutaj po prostu w Budapeszt. Runda bez większej historii. Yy, no i cóż. Zakładam, że tu się zaczną poważne obrażenia dopiero na mnożniku jakimś razy dziewięć czy coś, bo myślę, że ten... O, takie rundy mogą być dla niego uciążliwe, natomiast myślę, że to jest Ekwador po prostu i ja tu klikam Quito. Yy, mamy pick-upa w generacji czwartej, mamy shitcam, yy, czyli wszystko, co występuje w Ekwadorze, również mamy język hiszpański, jest dość górzyście. Te wszystkie składowe myślę, że sumują nam się i sugerują, że jesteśmy właśnie w Ekwadorze, przeciwnik tego nie getuje. No i yy, już wychodzimy na prowadzenie dwa i pół tysięcznopunktowe. Przechodzimy do rundy czwartej. A w rundzie czwartej mamy Portugalię. E, Portugalię, która wygląda po prostu jak Portugalia, czyli klikam Lizbonę. No tutaj raczej na mapie World, która jest na silverze oraz brązie, raczej nic innego to być nie może. Ewentualnie jeszcze Porto, ale wątpię, żeby to było Porto. Mhm. A jednak było Porto. My obydwoje poszliśmy w Lizbonę, a byliśmy w Porto.
No i runda piąta. W rundzie piątej mamy od razu widoczną Akrę. Oczywiście mamy auto typowe z Ghany. Ghana Tape również był. Co prawda teraz już nawet nie trzeba, jeżeli się gra w GeoGuessr jakiś tam czas, to raczej już nawet nie trzeba się patrzeć faktycznie na to, czy jest ta tasiemka na aucie, aby rozpoznać, że to faktycznie jest Ghana. Tutaj myślałem szczególnie o Bułgarii, nie wiem dlaczego. Może Bułgaria, może Al... może nie Albania, ale coś właśnie w tym stylu. Bułgaria mi najbardziej siedzi. Chyba. Fabryka ze Stripor. Może Chorwacja? Być dobrym wyborem też. Mm, Grecja też ma sens. Duży. Mm. Mamy takie z Albanii chyba to są rejestracje. Pójdę w Albanię, aczkolwiek pewien w stu procentach nie jestem. Co to jest za język? Okej, on poszedł w Ro... Okej, to była Macedonia, ma to sens. Natomiast on poszedł w Kazań, no i wygrywamy y, pierwszego duela. Więc fajnie. No i już jesteśmy na dwudziestym pierwszym miejscu. Jeszcze tak jeden lub dwa duele, tak aby mieć już ten awans naprawdę zagwarantowany, taki pewny i móc na spokojnie dotrwać do poniedziałku. Tutaj mamy znowu język jakiś intersłowia-, intersłowiański, w sensie po prostu język przy-, pominający te wszystkie języki typu słowacki, czeski i tak dalej. Mamy Komarow. Komarow. Mm. Brno mamy napisane tutaj, więc klikam Brno po prostu. Tak jest. Mamy Brno. I zadaję prawie dziesięć, dziewięćset damage'a na y, pierwszym. Mamy Malezję pod... A dobra, nie. Nie będę póki co mówił. Najpierw pozwiedzam. Bo nie wiem, czy to nie jest przypadkiem coś innego. Jednak jest coś innego. Y, to jest... Nie, wait.
Tajpej, tak. Okej, czyli mamy stolicę Ta- Tajwanu. Em, no, <laughs> myślałem, że to nie jest Tajwan, ale okej. Mhm. Okej, nice. Trochę mnie zmyliło to, że w Malezji dość często są te znaczki e, chińskie, a wyglądało to dość, dosyć jak... Mamy kropka H R, czyli mamy Chorwację oczywiście. Kliknę Zagrzeb może, po prostu tak jest. Było trochę e, południowo, południowiej. No ale przechodzimy do kolejnego, do, e, kolejnej rundy. Mamy Hamburg. Również mamy e, tak zwanego Electric Cara, czyli jesteśmy w Hamburgu bądź w Frankfurcie, w okolicach Frankfurtu, jeżeli mamy Electric Cara. Mówię tutaj o Niemczech, bo jeszcze mamy bodajże go w Londynie i w Dublinie. Tutaj mamy grecki. No to Ateny chyba klikam. Mogą być to Saloniki, ale nie, nie będę tutaj aż tak się popisywać. W związku z czym e, no po prostu nie ryzykowałem, ale zadaję mu kolejne trzy tysiące czterysta punktów. No i sytuacja już bardzo komfortowa dla mnie. Runda szósta. Yy, I mamy... Obstawiam, że po prostu Kuala Lumpur. Chociaż jest flaga Johoru. Chyba. To pójdę jednak Johor Bahru. Bo to tam, o, jest chyba flaga mm, Jo- Johoru. Tak jest. Czy to jest ta legendarna Ukraina? Być może. Life Islam? Okej, ciekawie. Dobra, a czy jest A-Type? Wygląda tak. Chy- Tak, mamy kropka U A, potwierdzenie, czy jesteśmy w Kijowie.
Świetnie. Wygrywamy drugiego duela. Yy, gramy na Sefrozo. dziewięćdziesiąt cztery duela on ma zagrane. Yy, I co? Mamy Strike Cara. Nie wiem, czy to coś znaczy. Mamy Ruę, no to klikam po prostu Ottawę. Chyba, albo nie wiem, Montreal, Ottawa. Tej przed. Cokolwiek. On ma co prawda Strongesta Kanadę, ale wątpię, żeby tu dobre miasto miał chyba. A kliknął, kliknął dobrze. Kurde, była Ottawa. Mm. Mamy R P A, to ja po prostu kliknę. Bo to nic innego nie może być. Mamy język taki e, podobny do holenderskiego, mamy półkulę południową, białe środkowe linie i tak dalej, i tak dalej. No, mógłbym wymieniać e, tych met na R P A ile mogę, ale według mnie to jest useless, bo wiadomo, że to jest R P A. Mm, tutaj mamy chyba Izrael, tak jest. Mamy żółte blachy i czarne auto z długą anteną. E, również żółte linie zewnętrzne, język hebrajski, mm, wraz tutaj nawet z islamskim. E, znaczy nie, nie językiem islamskim, tylko językiem arabskim, który jest używany w, form-, w Palestynie chyba. Tak przynajmniej podejrzewam. Na chłopski rozum. No i cóż, mm, kolejna runda, mamy Ganę, yy, podejrzewam tak przynajmniej. Mm, w sensie, no, wiadomo, je, mamy Gana Tape'a, natomiast yy, bardziej się zastanawiałem nad miastem, ale to jest chyba po prostu Akra, nie będę tutaj ko-, e, Akra, nie będę kombinował, żeby gesować tu jakąś, e, jakieś, e, tamale bądź, e, wyleciało mi z głowy, jak się to drugie coś nazywało. A, Kumasi, no tak. No, Akra, pokonujemy go. No i cóż. Tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Awans zapewniony. No i cóż. Mm, to by było na tyle. Przy okazji level siedemdziesiąt trzy. A więc dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć.